Widzewa, bo Filip Becht nie poczuł się dobrze, nastąpiła zmiana w składzie. Filip udał się na ławkę rezerwowych. Może to inaczej się ułoży. No Mateusz jest predysponowany do tego, żeby organizować grę. Teraz inny z Mateuszów Michalski do... Chyba zagrana piłka niedokładnie. Szkoda, no niemożliwe.
Niebywałe. Mateusz może nie wykorzystał okazji przed tym meczem.
Nie trafił w piłkę.
To jest okazja absolutnie, którą no, trzeba wykorzystać w tej grze, właśnie w tej strefie. Teraz rzut wolny dla Resovii, 40 metrów od bramki, miękko po lewej stronie boiska musi wyjść Mleczko.
No proszę, jak było groźnie. Czy tam Brychlik niesłusznie, bo a tak, tu była niesiona do góry, to sygnał dla kolegów. Centra. Przedłużona, proszę, odbiła się od poprzeczki. No bez...
O, naprawdę nie za dobrze tutaj to
Tyłem do gry.
są przerywane. Bardziej tutaj być może powinniśmy szukać w środku, ale teraz może dośrodkowanie w pole karne. Michalski minął się z piłką, a Prochowicz i popchnął obrońcę.
Ojej. Nie zrozumieli się widzewiacy.
Osi na prostopadłą, dostał teraz piłkę, już jest w polu karnym Michalski, ale źle ją sobie wypuścił i będzie teraz szansa na wyjście z kontrą dla gości. Na razie dwoma zawodnikami, już czterema na naszej połowie, pięciu piłkarzy w czerwonych koszulkach.
Druga strona niepilnowana, na szczęście nie zagrali, teraz nie ma powrotu. Bardzo dokładnie grają, dobrze, czujnie. Gdyby Grzegorz Płatek, wychowanek Stali Mielec. Proszę, odbita piłka, ależ prezent. Piłka się odbiła.
Sytuacyjny strzał, zobaczmy, bo nagle odbiła mu się tutaj.
Ojej. Poczobut do Kosakiewicza. Wszystko musi być przyjęte, nie ma tego elementu wreszcie.
Dobrze, ale dobrze teraz wyszedł agresywnie. Michalski będzie dogrywał w pole karne, wycofuje w ciemno, ale tu zabrakło niestety.
Feret tu był.
Tam głową będzie zgrywał obrońca. Dobrze Fundambu zgarnął piłkę. Będzie szansa na dribbling dla Kongijczyka. Nabrał swojego rywala Fundambu, lewa noga, ale w nogi Zalepę trafia Berwej.
Ale rewanż także obrońcy, który... Proszę, jak to łatwo znów przeszło.
Wściekły teraz trener Dobi
W ogóle odbiła się komuś od nóg tylko, tak.
na ławce rezerwowych, naprawdę wściekły trener.
Wręcz powiedziałbym, że trochę jest załamany tym ustawieniem. Teraz jest doskonała okazja. Mateusz Michalski, no musi to tam zapytać. Proszę, to jest sytuacja Mateusza.
No ależ to zrobił Robak. Widzewiacy. I teraz Michalski na zamknięcie, skacze Nowak, ale najwyżej skoczył Daniel i dobrze piąstkuje piłkę.
Dobrze gra.
Jeszcze zgarniamy ją spadającą pod polem karnym Poczobut do Fundambu, ten przedłuża zamieszanie, Robak, Tanżyna, strzela Tanżyna, co za interwencja! Podwójna!
Ha, ha, ha!
Wojciech Daniel, no co ten facet dzisiaj broni, niebywałe, niebywałe!
Coś! Odbija wszystko, odbija wszystko.
Budował Wojciech Daniel tymi interwencjami.
Obejrzyjmy.
Trochę zamieszania, no wystawił sobie piłkę Tanżyna.
Tu jest Tanżyna, piękna interwencja i poprawkę.
Dwóch środkowych obrońców. Kłada ręce, prosi, żeby ktoś wyszedł do gry. Jest Fundambu, dobrze do lewej. Prochownik powinien grać albo wchodzić w dribbling. Dobra próba driblingu. Dobrze, znowu Tanżyna. Naprawdę on tutaj ustawia się doskonale z drugiej linii. Wychodzi teraz Michalski. Nie ma faulu. Michalski, szansa na strzał, ale ta piłka powoli przeleci obok.
Nie. Teraz jeszcze ustalimy, za kogo wszedł
Za Szymona Fereta.
w boisku. Dobra centra, uwaga.
Może 11 metr i znów nieczysto trafia w piłkę. Jeszcze przewrotką.
Już powinien grać, dobrze.
Do środka dobrze, do Fundambu. Tego już naciskają rywale. Jest Robak 16 metrów.
Na zamach.
Marcin Robak prosto w obrońcę. W środku boiska Możdżeń, w pole karne jest tam Michalski lewą nogą, ale ta piłka odbiła się chyba od jego nogi.
Że był atakowany, utrzymał się przy piłce. Arbiter pokazał, że widzi. Ładna akcja gości.
Nie ma.
Niesiona noga Poczobuta. Na szczęście w ostatniej chwili opuścił nogę.
Prochownik, lewa strona, będzie grał 1 na 1, poradził sobie Prochownik, jest już w polu karnym.
Brawo, dobry.
Miękko do Robaka i Robak z 4 metrów przenosi piłkę. Zobaczmy, jak łatwo przyszło Prochownikowi wygenerowanie tej sytuacji dla Robaka.
Ślicznie.
Marcin też dobrze ustawiony, Prochownik sprytnie, sprytnie tak.
Nie, jednak w boisku. No, uprzedzony był. Ojej, bramka.
Wasiluk uderza na bramkę, ależ bomba to jest.
Ojej, jej, jej.
Przychodziło oczywiście Widzewowi.
Za łatwo. Zrobiło się tam w środku. Proszę, to jest miejsce na strzał.
Adamski, dużo miejsca, strzał na bramkę, łapie Mleczko.
Dobrze, Mleczko. Piłki. Lewa strona.
Dużo teraz miejsca w środku, kolejna akcja Resovii.
Znowu będzie strzał. Proszę, zbił piłkę jeszcze.
Sobut krzyczą tutaj z ławki trenerskiej, że jest Poczo, dobrze, Mucha, pierwsza akcja, Prochownik nie zgarnął piłki, będzie jeszcze Nowak, Możdżeń, lewa noga do Muchy, dobra próba teraz Muchy przerzucenia akcji do Robaka, dobrze, Robak, narożnik pola karnego, Marcin Robak, sędzia każe grać, jeszcze nie koniec tej akcji, Prochownik lewą nogą, zamieszanie Mucha, gol!
No, nie no, takim strzałem to... Ja bym się nie cieszył, bo to tylko zasługa obrony Resovii wylądowała pod nogami Patryka Muchy. Czobut z Muchą.
Strzela Robak. Brawo. Piękny.
Moglibyśmy dzisiaj powtarzać.
No, zasługuje na bardzo wysoką notę.
Wychowawcza zmiana może trenera Grabowskiego.
No bo od razu Demianiuk poszedł do szatni.
Robak. Robak, no wszystko Robak, wszystko Marcin Piński. Pierwsza taka odważna akcja jego w tej połowie i dobre zagranie do Michalskiego, narożnik pola karnego, lewa noga, Michalski strzał, ale bezpiecznie minut.
Brawo. Część. Tak.
Możdżeń na piątkę, nie doszedł Tanżyna, ale jest Kosakiewicz z woleja na bramkę i dobra interwencja.
Z powietrza. I znowu bramka.
Kolejna Stępiński odcięty tu od możliwości rozegrania, ale znalazł dobrze Prochownika, ten odwraca się z piłką. Dobrze Prochownik znowu sobie radzi w tej grze 1 na 1, rozrzucił jeszcze szerzej do Ojamy.
Dobrze.
Pierwsza akcja Estończyka, Oyama, dynamicznie wygląda ta akcja.
Z tyłu Robak. Dobrze.
Robak widzi Możdżenia, ale będzie sam uderzał Marcin Robak, jednak wystawia Możdżeniowi, ten oddaje do Robaka.
Tak jest.
Marcin Andrzej Robak, gol numer 5. Wzięło się od uwolnienia się spod presji rywala przez Roberta Prochownika.
A dlaczego? I tu mądrość Robaka nie decyduje się, żeby związać, tylko dogrywają sobie piłkę.
Tutaj generalnie każdy zamieszany w tą akcję w ataku pozycyjnym na połowie Resovii. Być może będzie jeszcze takie jedno przyspieszenie. Teraz bardzo ładnie na jeden kontakt z wyjściem na pozycję.
Mąka Mucha ładnie rozklepali.
Świetnie, bardzo ładnie teraz widzę do prawej Kosakiewicz. On jeszcze tutaj z dośrodkowaniem nabiega.
Dobra centra.
Czubak, pomyłka obrońcy.
Brawo. Bardzo. Resovia w komplecie. Skacze Tanżyna. A arbiter gwizdże po raz ostatni. Tym gwizdkiem przy...